Rozdział pierwszy, rozdział wstępny. Omylna wdzięczność i marna jest piękność, niewiasta bojąca się Boga, ta będzie chwalona. Księga Przysłów, rozdział trzydzieści jeden, werset trzydzieści. O różnych kolejach życia Wirginii. Jej urodzenie i przymioty, którymi się odznaczyła w dziecinnym wieku. Jedną z najszczęśliwszych rodzin, jaką się nam zdarzyło napotkać, była rodzina Laury Janelli zaślubionej Mikołajowi Bruni, piastującemu znakomity urząd w państwie kościelnym, a któremu niepospolite jego zdolności, nieposzlakowana prawość charakteru i sposób życia, cechujący prawowiernego chrześcijanina, zjednały powszechny szacunek. Ci dostojni małżonkowie jeszcze za swojego życia rozporządziwszy losem córek, z których dwie były niezamężne, drugie dwie w stanie małżeńskim, a jedna wdową, w tak odrębnych trzech stanach swych dzieci mogli ofiarować Bogu jakby trzy symbole, trzy cechy prawdziwego Kościoła, będącego według wyrażenia świętego Ambrożego dziewicą, małżonką, a zarazem i wdową. Kościół, mówi ten święty doktor, jest dziewicą, małżonką i wdową, która straciła oblubieńca, o ile w ciele ludzkim umęczonego, lecz z którym połączy się w dzień ostatecznego sądu. Rodzina Bruni często także przypominała nam to, co święty Hieronim pisze o rodzicach świętej Pauli, że w powołaniu obranym przez ich pobożne córki Eustachię, Paulinę i Paulę doczekali się oni potrójnego mistycznego plonu z ziarna niebieskiego, o którym wspomina Ewangelia Święta. Albowiem łaska boska wydaje setne ziarno w poślubionym dziewictwie, sześćdziesiąte w duszy wdowy cnotliwej, a trzydzieste w małżonkach chrześcijańskich. Czytamy w Piśmie Bożym, powiada święty Hieronim, że żyzna ziemia wydaje plony potrójnego rodzaju, owoż setne, sześćdziesiąte i trzydzieste ziarno łaski Chrystusowej upatruje w trzech niewiastach skojarzonych pokrewieństwem i cnotami. Eustachia zbiera kwiaty dziewictwa, Paulina strzeże małżeńskiego łoża czystości, Paula pracowicie gromadzi bogate plony wdowieństwa. Z dzieci też pobożnych rodziców, o których wspominamy, Katarzyna i Hiacynta, naśladując Eustachię, są wzorem świętego dziewictwa, Magdalena i Kandyda, jak niegdyś Paulina siostra Eustachii, jaśnieją zaletami małżonek chrześcijańskich, a Wirginia, której żywot zamierzamy opisać, przypomni nam świętą Paulę Rzymiankę, bo podobnie jak ona odznaczyła się cnotami świętego stanu wdowieństwa. Urodzona w Rzymie dwunastego stycznia tysiąc osiemset dwunastego roku, z natury była obdarzona najpiękniejszymi skłonnościami i czułym sercem. Będąc jeszcze małym dzieckiem, odznaczając się żywością umysłu i zadziwiającą pojętnością do nauk, układnym ułożeniem i miłym postępowaniem z każdym, szczególną litością nad biednymi, ale nade wszystko roztropną i rzadką w jej wieku pobożnością, stała się pociechą czcigodnych rodziców i godnym do naśladowania wzorem dla swoich rówieśniczek. Zajęcia właściwe płci niewieściej od najmłodszych lat przedkładała nad błahe dziecinne zabawy i więcej sobie podobała w obowiązkach religijnych jak w próżnych światowych rozrywkach. Jej usilność w zajmowaniu się domowymi obowiązkami często musiano hamować, lecz nigdy nie było potrzeby, aby nakłaniać ją do modlitwy lub przypominać jakiekolwiek pobożne ćwiczenie.
Miała dziesięć lat, gdy rodzice dla dokończenia nauk oddali ją do klasztoru słynącego w Rzymie ze starannego i pobożnego wychowania panienek z możnych rodzin. Tam, lubo tak młoda jeszcze, dowiodła rzadkiej roztropności i mocy charakteru, które były główną cechą wszystkich postępków jej życia krótkiego w lata, lecz pełnego niepospolitych cnót. Między młodymi osobami, tak jak i w społeczeństwie dorosłych ludzi, wszelkie prawdziwe zalety zasługują na pochwałę i szacunek dusz szlachetnych, a przeciwnie, w sercach nikczemnych i złośliwych obudzają zazdrość i chęć szkodzenia. Należąca do tego rzędu osób jedna z uczennic klasztoru, do którego oddano Wirginię, poprzysięgła była jej zgubę, widząc jak od chwili, gdy tam przybyła, łagodnością i wzorowym postępowaniem pozyskała względy starszych i miłość towarzyszek, i prawdziwie szatańskiego fortelu użyła do tego ta niegodziwa panienka, dowodzącego, do jakiej ostateczności dojść może młode nawet serce, dające się opanować uczuciu zazdrości. Wzięła pokryjomu różne przedmioty klasztorne i należące do jej towarzyszek, a gdy z kolei przy poszukiwaniach zapytano ją, czy nie wie, kto jest sprawcą szkody, oskarżyła bezwstydnie niewinną Bruni, tym łatwiej w błąd wprowadzając wszystkich, że na dowód prawdziwości swego wyznania wskazała miejsce, w którym, jak mówiła, widziała Wirginię skrywającą rzeczy, które istotnie tam znaleziono, gdyż oszczerczyni je tam właśnie sama złożyła. Tak tedy Wirginia zaledwie wydaliła się z rodzicielskiego domu, jeszcze nie utuliwszy się z żalu, jakiego każde dziecko doznaje w pierwszych dniach pobytu w gronie obcych dla niego osób, biedna Wirginia widzi się poczytaną za złodziejkę bez środka do zrzucenia z siebie po twarzy tak dotkliwej każdemu, a cóż dopiero młodej dziewiczce pełnej szlachetności i delikatnych uczuć. Rumieniec, jaki myśl sama rzuconej na nią po twarzy wywołuje na jej smutnych licach, każdy bierze za rumienienie się od wstydu osoby schwytanej na złym postępku. Jej ciągłe łzy w oczach poczytane są za płacz ze złości i z chęci pomszczenia się nad tą, która odkryła jej występek. Zaprzeczać, że go popełniła, nie może, bo ile razy to czyni, posądzają ją o kłamstwo. Jeśli milczy, wnoszą, że dlatego, iż nie może nic przytoczyć na swoją obronę. Jeśli się odważa tłumaczyć, to znowu jej wyrzucają zuchwalstwo i krętactwo. Słowem, upominana, strofowana, prześladowana tysiącznymi upokarzającymi przezwaniami od wielu towarzyszek, na koniec została publicznie w refektarzu ukarana rózgą. Zachęcona i rozchwalona pierwszym krokiem, tak pomyślnie uwieńczającym jej niecne podejście, owa sprawczyni nieszczęścia niewinnej Wirginii często odtąd używała tegoż środka, aby za każdym razem wszystko zrzucając na Bruni, coraz więcej ją to zohydzało w oczach wszystkich i coraz to nowe, a dotkliwsze sprowadzało na nią kary. Na koniec zakonnice przełożone nad pensjonarkami, nie mogąc pojąć, jakim sposobem panienka tak we wszystkim przykładna, pilna i pobożna, jaka była Wirginia, mimo tylu i tak surowych kar dopuszcza się często niegodziwego występku złodziejstwa, wpadły na myśl, iżby to być mogło opętanie przez złego ducha. Wezwano przeto pośrednictwa kapelana klasztornego i według przepisów kościoła egzorcyzmowano biedaczkę, jakby w istocie jej dusza była w posiadaniu szatana.
Wśród tak długich i ciągłych cierpień fizycznych i moralnych, jeszcze dotkliwszych dla jej czułego serca, Wirginia z rzadkim w jej wieku męstwem przytłumiała wszelkie wybuchy gniewu i nie dopuszczała rozpaczy, o którą w istocie położenie tak bolesne łatwo mogło przyprawić duszę mniej silną i mniej dbałą o wyżebranie u Boga potrzebnej łaski w trudnej tej próbie. Na wszelkie zarzuty i strofowania odpowiadała spokojnie, proszę wierzyć, iż nie poczuwam się do występku, za który odbieram karę, i że w istocie nie jestem ani uparta, ani opętana. Mam nadzieję, że Matka Boska wyświeci moją niewinność. I biedna dziecina po każdej podobnej burzy, która ją często spotykała, biegła przed obraz Przenajświętszej Panny, a uklęknąwszy i namodliwszy się z płaczem, wstawała zwykle uspokojona i pełna ufności, że prawda wyjdzie wkrótce na jaw i przywrócona jej będzie oczerniona sława. Lecz nie dość na tym, powodując się roztropnością i dowodząc siły charakteru rzadkiej w słabszej z natury płci niewieściej, a niepojętej w istocie u tak młodej panienki, potrafiła utaić przed rodzicami prawdziwe męczeństwo, którego od niejakiego czasu doznawała, nie chcąc zasmucać ich serca wypadkiem mogącym być dla nich źródłem wielkiej zgryzoty. Na koniec nadszedł dzień, w którym Wirginia została uniewinniona zupełnie i w którym jej cierpliwość i pokorne znoszenie niezasłużonego prześladowania otrzymały nagrodę. Okoliczność wydająca się prostym wypadkiem, lecz którą sprawiedliwość boska zesłała na ukaranie niegodziwej towarzyszki Bruni, wyświeciła wreszcie złość i fortel, którego używała, aby oczernić Wirginię, za co publicznie i nader surowo ukarana przekonała się nadto, iż wszystkie te wypadki posłużyły dla tej, która była celem tak jadowitej zazdrości, do zjednania jej jeszcze większej miłości i tym większego szacunku u wszystkich.